No czekaj! Czekaj!
Najpierw czekaj, najpierw ty
Czekaj! Ej, czekaj, bo se kurwa siadłem!
Nie! Icka tylko kameruj, rozumiesz?
No.
Jak łapie.
No, łabicek ten miecz. Jep. O kurwa, profesjonalista.
A masz coś do powiedzenia.
Excalibur, kurwa! Śpiewaj.
Dobra, teraz Icek daj ten miecz, ja go całego kurwa przechwycę.
Nie, nie, teraz kręć dalej.
No daj tą głowę.
Ja, Stachu.
Nie, kurwa.
A jakby ci łysą głowę obciął, to furora.
Bo... Hero, o kurwa, strój roboczy.
Nie obcinaj, tylko by uszy zostały.
Pawlik. O, GZWM, SA.
A się zajebałem.
Kubik, kurwa, nie zajebałeś się. To mój Stasiu.
A to tam
Ja.
Kręć Wiedźmina!
O, jest i Staszkin, Wiedźmin,
Kręć!
ja tylko chcę coś powiedzieć.
Wiedźmin ma.
Pokaż, co potrafi.
Wiedźmin, o. Jeb, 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 cyk, cyk, cyk.
Chować się!
O, dobra.
Czekaj,
Tutaj przedstawiamy, kurwa, pierwsze w Polsce
pierwszego otwieracza.
Sarnie piwo!
otwiera. <laughs>
Najlepszy otwieracz świata. Najlepszy
Najlepszy.
Ciepłe pieśni węża, kurwa!
otwieracz świata.
Muzyka w tle. Ona tańczy dla mnie.
No, nie, ścisz to, ścisz to jeszcze.
Czekaj. O.
Stachu, śpiewaj teraz.
A ciebie kurwa wyzywał na pojedynek.
<laughs>
Otworzysz mi browarkę?
Wyzywał się na pojedynek.
Okej.
Dobra, teraz muzyczka w tle.
Czekaj, ja tylko chcę coś powiedzieć. On tak mnie nie zabije, bo szkoda mu piwa.
No. No.
Pokaż jeszcze Nie, właśnie.
Nie, czekaj. O.
Nasza najlepsza piosenka świata.
O. Czekaj sobie, ja podkręcę. Dobra, i cek.
No kaput, kurwa, i zaraz!
Dobra, dobra, dobra.
Pierdoli mi go w nogę!
<laughs> Dobra, dobra, teraz ci pokaż miecz cały, zajebiście od rączki, ale trzymaj go tak.
Umieram!
Czekaj.
Lepszą stroną.
Tu i tak na tle, kurwa, naszego zajebistego pajacyka.
Zajebała mi kurwa mieczem w nogę, a mnie boli jak chuj.
O.
Ja tu pokażę tym mieczem.
Hero, trzymaj miecz zajebiście.
Kurwa. Sorry.
Trzymaj miecz.
Gola
Skład, kurwa.
Napis gola, Hero!
Nie.
Na goli, na goli.
I teraz proszę bardzo mnie tu.
Tutaj, czekaj, daj go tak, na wprost, zajebiście, na tym, o.
Gola skład.
O kurwa, otwieracz do piwa, kurwa, profesjonalny, Gola Grodkowska oczywiście.
Dobra, Icek, czyni honory.
Dobra!
Tomek będzie czynił honory goli, będzie otwierał browara.
Pamiętajcie ludziska, jak spierdoli tego browara, jak go spierdoli ten eksponat, to mi go odkupi.
Pokaż perełkę ładnie. O! Otóż to, Tomek, czekaj, daj, czekajcie.
Nie tak.
Tutaj zajebiście, no. Pierwsze w Polsce otwieranie browara mieczem. Je! No i kurwa, profesjonalnie! Zawsze się musi coś uronić! Idealnie!
Dobra, ja teraz drugi otwieracz w naszej Polsce.
I drugi! Drugi! Jest i drugi! Perełka!
Tomeczku, złap, trzymasz?
Cyk!
Musisz dobrze złapać. Trzymasz?
Cyk! Idealnie!
Tutaj nie strzela, bo tu ja od razu jestem na drugim miejscu, bo to...
O! Grzyl, grzyl, grzyl!
Alkoholik number one.
Jak oceniasz? Ziemia kamienista?
Tak? Jęczmienne!
O!
Czekaj, teraz ja.
Jęczmienne.
Kuźwa!
Ziemia kamienista, pszenno-buraczana, czekajcie, czekajcie. Koszone gdzieś tak w połowie lipca.
Browar lubelski.
O! To jest kuźwa degustator!
Chmielowe! Koszone przy miedzy.
Obok płynęła rzeka.
O!
Bizonem! Bizonem?
Bizonem kaszone!
Parę podpierdala.
Rozdrabniacz mieli z tyłu.
Bizonem pod parę podpierdala.
Odebrane 30 przyczepą 3,5 tony.
A tu nasza piękna flaga Polski!
Światła stopu były zjebane.
Ale odwieźli dopiero o 12 w nocy, złodzieje jebane.
O! Miecz, kuźwa! Tak my zrobili to!
Co ty O 11, kurwa!
Rafał!
O 11 są w trakcie jeżdżenia.
Oryginalny!
A jak? To są właśnie nasi polscy znawcy!
A tutaj bym chciał powiedzieć coś o tym mieczu.
I co?
Bo iść tuż, ponieważ, że
Że co? Że co? Że co?
ten miecz jest XV-wieczny i nie to nie są jaja.
A, kokota.
I tu sobie ludzie zobaczą.
Oni kiedyś tym beczki piwa otwierali, a nie butelki!
Posłuchaj mnie teraz!
Teraz! <laughs> No tak.
Posłuchaj mnie teraz! Posłuchaj, głowa tutaj!
O!
Głowa tutaj! A to już?
A wiesz co?
Bo cię kopnę w dupę i
A ja mam kombinerki i chuja mi zrobi.
Tak, głowę Stasiu, dodaj rzeki
Chcesz?
Dobra, to nie wiadomo.
trochę.
Tylko mogę pożyczyć? Pierdolę ucho.
Możesz. O.
Nie, bo ty mi utniesz głowę.
Kuźwa go. O, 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 o.
Ty mi utniesz głowę.
Daj, kurwa, jak zajebie, tak ci zajebie, pa!
Idź słup napierdalaj!
O! O!
Co?
To będą iskry!
Tak ci zajebie. A kurwa, tak ci zajebie!
Bo pierdolisz!
Ja coś ci pokażę.
O! Idę rozpierdolić cały
To za pojeby!
Tomek, nie rób tego, kurwa, to ty!
Cały rozjebie kurwa!
Tomek, kurwa, nie!
Ej!
Rozjebie! Tomek, kurwa!
Kurwa, rozjebie!
To miało być tylko otwieranie piwa!
Tomek! Tomek, kurwa!
Tomcio, masz kurwa iskry idą!
Który kurwa?
Źle! Tomcio, ochujałeś!
Tomek, no Tomek! No nie bij go!
Tam jest kurwa mój rower, pojebusie!
Kitek, siadaj na rumaka!
To są skutki picia wódki!
Kurwa, jesteś 61?
Bo tu nic nie widać, ale ja i będą iskry.
A masz!
Bo...
Głowę.
Dobra. O, pierdolę, on jest kurwa nieobliczalny. Wchodzę do środka.
Ja bym tylko chciał coś powiedzieć.
Co?
Bijaj tam, na rowerze jedzie.
Ty, o chujcu, ale tam nic nie widać. Ale tam nic nie widać, bo jest kurwa ciemno. Kurwa! Ty, o chujcu, a zjebaj mi rower!
Tomek na swoim rumaku, kurwa.
Ja bym chciał tylko coś powiedzieć do tego, kurwa.
Osioł na rowerze, co to za zwierzę?
No.
Osioł na rowerze, co to za zwierzę?
Dobra, idziemy ze środka, bo to piździ.
Komu chujowi dał mnie?
Kto mu dał broń?
Kurwa!
Dawaj chuja! Dawaj chuja! Zabij drzwi! Kurwa, za plecy spierdolił! Chuju! Będziesz gnił, kurwa! Będziesz gnił w lochach!
Ja to zaraz pierdolę!
Kurwa,
Widzicie? Jest gdzie on spierdolił? Do jakich lochów?
Zara i ręka wyskoczy.
Chodź!
O, ty pa, jaki kurwa miecz się szary zrobił z tego ty, kurwa słupa!
Excalibur! Prostuję go!
O, to jest mistrzowskie po prostu dzisiaj.
Nij kurwo!
Dodaj, że tak z X stać.
Nij kurwo! Nikt cię nie pochowa!
Tomek! Dodaj!
Nikt cię chuje pochowa!
Kicuś!
O, wpadł tam kurwa! O chuj kurwa, ale poszedł!
Macia!
Aż se... O se bekłem! O, to cię kurwa mistrzunio!
Tomek! Tomek!
O! O chuj!
Stachu podszedł!
Sam nie ma go! Następny...
Za drzwiami!
O chuj! Ja wychodzę!
Mój co?
A ja se muszę...
Poskładamy drzwiami,
O chuj! Dobrze! Ty zanim mieczem metalowym cię drzwiami drewnianymi poskładał!
Tomek! Dodaj, że cię stać!
I co? Co ci się stało? Nie umieraj!
To prąd wyjebał!
O chuj! O!
Nie mam dość.
Właśnie tak się bawi Gola
Zabiłem chuja! Zabiłem chuja!
Chodź, kurwa! Kurwa, kurwa!
O chuj! Chłopie gardło to mam zjechane!
Ja pierdolę.
O!
Ja drzwiami nagrałeś to?
No bez kiedy stary, akurat to wziąłem!
Dobra, dość już.
Jo! To było mistrzowskie, stary!
YouTube?
Nie wiem, zobaczymy, <laughs> ale to sami przyznacie, to było mistrzowskie.
Spływ mnie przez drzwi.
Tak, kurwa! Chuj miał w rękę przez drzwi, chłopie!
Dobra, teraz to...
No patrz! Przejebał na wylot! Przejebał na wylot! Zabić mnie chciał!
A ja teraz cię kurwa zapierdolę!
Tak, jak Matka Boska nie pomoże.
Nie, nie rób, weź to.
No zapierdalam kurwa!
Nie,
Tomcio,
O kurwa, zapierdolę.
aktor numer 1, przedstaw się ładnie. O!
Chuj ci w dupę.
<laughs> Stał!
ja to wszystko robiłem pod wpływem emocji, bo myślałem, że to jest prawda, kurwa. A nie fałsz.
Otóż to!
Bo to nie był
Byłem kurwa.
Najlepsi aktorzy na świecie, nie ma innej opcji.
Dobra, koniec.
O mi zagrać.
Przejebał.
O!
Ja przejebał.
Chuju. Ja się kurwa od drzwi oparłem tak chłopie, no popatrz, tak się oparłem od drzwi. Ten film nie chłopie, ten jest plecy tak kurwa.
To jest właśnie nasza zajebista gola!
Dobra, wyłącz.